Hej widzu, <laughs> nagrywam to aktualnie o godzinie pierwszej dwadzieścia praktycznie i czuję się, no, powiedziałbym, że średnio na siłę do nagrania tego materiału, ale postanowiłem nagrać go tu i teraz. Pewnie jesteś trochę zdziwiony potencjalnie tym tytułem, który pewnie brzmi trochę jak koniec rozdziału oraz z tą miniaturą w stylu koniec. Może to być dla was, może i nie, zaskoczeniem jakimś. Będę wam z wami szczery, to jest jeden chyba z najcięższych materiałów, jakie dotychczasowo nagrywałem, bo nie zakładają ono jakiejś część napisania skryptu, czy też stworzenia czegoś dech do dechy, a to, co teraz będę mówił, to jest czysty freestyle, <laughs> można powiedzieć. Nie mam skryptu, nie wiem, jak materiał będzie ostatecznie wyglądał. Napisałem tylko sobie parę notatek, co właściwie chcę powiedzieć, aby się nie pogubić. Więc pierwsze, najprawdopodobniej materiał nie będzie jakoś mocno graficzny, czyli nie będzie jakiegoś montażu, czy też potencjalnie jakiegoś większego, jak w starych materiałach, czy nowszych. Główną rolą jest tutaj przekaz. Od razu też chcę powiedzieć też, że decyzje, które ja podejmuję względem tego kanału, są wspierane poprzez ludzi z mojego otoczenia, jak i też ludzi odpowiedzialnych za no, kanał nietaktycznych, nie? Na przestrzeni lat, czy też aktualną ekipę. Wspierają mnie w decyzji, którą podejmuję oraz cieszy mnie to. Może nie do końca moja argumentacja należy do nich, bo jestem jednak jednym człowiekiem, a nie odpowiadam za grupę, nie? Ale chcę, abyście wiedzieli, że jak najbardziej popierają mnie. I przede wszystkim, widzu, obejrz ten materiał w całości. Ja wiem, że może nie będzie on najbardziej fascynujący, ale jeżeli naprawdę interesuje cię przyszłość tego kanału, to obejrz go od dechy do dechy. Jeżeli będziesz skakał po rozdziałach, które pewnie przygotuję, najprawdopodobniej zgubisz się, bo wiele, bym to powiedział, zeznań. <laughs> Wiele po prostu rzeczy, które mówię w tych rozdziałach, mogą być mocno powiązane ze sobą i kiedy przeskoczysz do X Y Z, po tego właśnie X Y Z rozdziału po wysłuchaniu tego, no to możesz mieć później problem zrozumieć całość tego obrazu. Więc właściwie od czego bym chciał zacząć, to w sumie trochę od podziękowania wam za to nie wiem nawet ile zobaczę. <laughs> Nawet nie pamiętam, ile to było. W ogóle mogę być brzmiący, mogę brzmieć smutnie, ale wcale tak nie jest. Jestem ogólnie zmęczony, więc Też nie bierzcie tego pod uwagę jakoś mocno. Jest pierwsza, <laughs> teraz dwadzieścia trzy, kiedy to nagrywam, więc chyba rozumiecie, nie? W zasadzie no, chciałbym podziękować za ten czas, jaki właściwie byliście, czy do tych O G ludzi, którzy byli trzy lata temu przy pierwszych materiałach, czy w, w zasadzie rok temu, kiedy była operacja Powrót z materiałami oraz różnego rodzaju contentem, który no, z każdym miesiącem starał się coraz, nie wiem, ciekawszy. Tak jest. I w zasadzie z pierwszą to będzie trochę taka historia początków. Właściwie ten kanał to zaczynał się dosłownie. Jego początki to było czyste hobby. Ten kanał założyłem, gdzie już byłem trochę w technikum. Trzy lata temu to ja byłem w której klasie w sumie? Ja byłem wtedy w drugiej klasie technikum. I w zasadzie z ziomkami, w zasadzie z jednym ziomkiem, ale też i z innymi, postanowiliśmy zrobić kanał nietaktyczny, nietaktyczni, ale był to głównie kanał, który odzwierciedlał to, co kiedyś robiłem na YouTubie. Wątpię raczej, że z czasów przed <laughs> nietaktycznymi ktoś mnie kojarzy, nie? Robiłem głównie właśnie gameplaye, klipy, różnego rodzaju śmieszne sytuacje i tak dalej, nie? Założenie było takie samo właściwie. Ze starych opisów YouTube'a właściwie tak plusował się ten kanał, ale jakoś bardziej chciałem ambitnie podejść do tego projektu, robić więcej merytorycznych materiałów, które nie są zwykłym gameplayem, chociaż też i takie materiały wystąpiły. I w zasadzie <laughs> długo ten okres nie potrwał, bo ledwo tam, no nie wiem ile nawet, ale naprawdę krótko, bo właściwie po ilu materiałach? Pewnie z trzech? Zobaczę nawet. No po tak trzech, czterech materiałach, mm, może pięciu, nie wiem, około czterech materiałach porzuciłem to na jakieś dwa lata, bo materiał właśnie, <laughs> który był ostatni wtedy, czyli drzwi w grach taktycznych, to trochę było fiasko. Materiał, na którym siedziałem naprawdę długi czas i lubiłem robić to, co lubię, nie? Czułem się dość mocno zdziwiony, kiedy po prostu on nie wypalił. Czułem, że po prostu moja trochę praca poszła na marne, no i też ogólnie zaczęły się dość dziwne rzeczy u mnie dziać w życiu, nie? Ale głównie to było trochę taka zniechęcenie przez to, jak słabo na początku materiał wypadł. Tak właściwie po jakimś czasie zyskał jakąś popularność większą. No i była ta przerwa, nie? Wtedy się zacząłem w zasadzie uczyć w tym pierwszej fazie tego YouTube'a, na czym w zasadzie polega montaż na P C-cie, jak i też prowadzenie kanału, takiego bardziej poważniejszego potencjalnie. Więc też sądzę, że ten początek nie był wcale zły, nauczył mnie też dużo. No więc nastąpiła ogólnie przerwa wtedy, w tamtym okresie czasowym. To było jakieś właśnie no drugie, trzecie technikum plus minus.
Szel młody byłem. <laughs> Teraz też jeszcze jestem, ale o, naprawdę nie wiedziałem za dużo. Ogólnie czemu powróciłem wtedy? Powróciłem z prostego powodu, że nie do końca powodem było to, żeby wrócić do hobby, wrócić do nagrywania nagła, wiecie, taka pasa, która wróciła, nie? To tutaj w zasadzie dlatego między innymi będzie to dla mnie ciężki materiał, bo dużo rzeczy z mojego życia będzie wzięte potencjalnie i jeżeli też ktoś ma słabe nerwy, to niektórych naprawdę informacji wolałby nie słyszeć. Więc widzu, jeżeli masz słabe nerwy, to raczej nie polecam tego oglądać. E, zaczęło się trochę w życiu moim sypać i w zasadzie głównym było powodem to, że wchodzić w znajomości, których e, realnie czułem, że chyba nie dają mi żadnego pozytywnego, powiedziałbym to, nie wiem, feedbacku, tak to nazwał, żadnego pozytywnego feedbacku oraz po prostu, no, naprawdę traktowany byłem jak gówno. Często byłem wyśmiewany, często byłem nietraktowany na poważnie przez, ze względu czy to na swój wiek, czy to na ogólnie moje podejście do życia, nie? Które było dość e, chillowe. Jakby ja byłem człowiekiem, który naprawdę <laughs> e, ciężko było nie lubić, bo dużo w życiu przetakiwałem i nauczyłem się tego błędu, aby nie przetakiwać we wszystkim. Być bardziej asertywnym. To właściwie zaczęło się właśnie to, że powróciłem z powodu tego, aby uciec od różnego rodzaju złymi rzeczami, które się działy w, mo- w moim życiu, nie? Czy to ze strony rówieśników, nauczycieli, czy to jakichkolwiek innych e, sfer, bym tak to nazwał. Jak mówiłem, czułem się niedo- niedowartościowany i no, raczej to nie będzie dla nikogo zdziwieniem. Patrząc, że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, czułem, że miałem w tamtym okresie depresję. Nie wiedziałem autentycznie, bez kapy. Nie wiedziałem, gdzie i co mam robić, jak mam walczyć z, z rzeczami, które mnie codziennie atakują oraz z czego mam brać energię, nie? Nie wiedziałem autentycznie, kompletnie, po co jestem, więc właściwie wymyśliłem sobie, dobra, jedyną moją ucieczką jest... Wtedy tak nie myślałem może do końca świadomie, ale teraz uświadamiam sobie po czasie, że jedyną moją ucieczką jest YouTube. Wrócenie do tego oraz zostawianie niestety na później problemów przyszłych, które no sorry, ale nie znikną nagle. Gdybym ja to wiedział wtedy. Więc zrobiłem te materiały i między innymi właśnie Scrum Brancha, mój materiał o strzelbach, którym jest takim magnum opus. To były pierwsze właśnie ucieczki od realiów prawdziwego świata, problemów oraz niechęcią stoczenia bitwy z nimi, nie? A prawda jest taka, że z każdym problemem prędzej czy później trzeba się uporać. Nieważne w jakiej skali on by był. Ja niestety nie uświadomiłem sobie tego wtedy. Oprócz niestety stanów depresyjnych i od razu nie będę wam kłamał, nie byłem u żadnych psychologów czy takich rzeczy, więc nie mam żadnego klinicznie, nie miałem stwierdzonej depresji, ale naprawdę czułem się totalne gówno.
Miałem, <laughs> dlatego też między innymi jest to najtrudniejszy materiał, miałem między innymi też i myśli samobójcze, myśli o okaleczeniu się. Miałem w zasadzie plany, których na szczęście nie zrealizowałem, jak skończyć, nie? Myśli, miałem takie plany, miałem takie zaburzenia, często gęsto traktowałem siebie jak, jak totalne gówno. Nie potrafiłem sobie patrzeć w lustro przez to, co robiłem, przez to, co słyszałem i tak dalej. I właściwie tak przez dobre niestety parę lat, czyli od tej powiedzmy drugiej, trzeciej technikum, no długo to trwało. Od razu wam powiem, że na szczęście nigdy nie doszło do żadnych takich attemptów i część na pewno będzie się śmiała, że o pizda, <laughs> nawet nie próbował się zabić, coś takiego, bo są takie osoby w internecie. To powiem wam szczerze, że naprawdę cieszę się, że nigdy nie, do, nie doszło do takiej sytuacji. Miałem wiele razy w ręce nóż, ale nigdy go nie potrafiłem użyć w ten sposób. Coś mnie, coś mnie blokowało, jeszcze nie wiedziałem co w tamtym czasie, ale coś mnie blokowało. Nie miałem wtedy świadomości, byłem moim zdaniem jeszcze za bardzo młody albo potencjalnie za bardzo roztrzęsiony wieloma rzeczami. Nie, pomog- nie pomagał na pewno też okres covidowy <laughs> w tamtym okresie, bo też na pewno dobiło mnie do tego stopnia, nie? To oczywiście to się wszystko działo przed kanałem na YouTube, kanałem na YouTubie, ale uwierzcie mi, COVID też naprawdę negatywnie na mnie wpłynął jako człowieka. Koniec końców, moim zdaniem, całe te lockdowny dwuletnie to było największe ścierwo, jakie niszczyło znajomości, jak i też samoocenę człowieka. Więc tak, no miałem takie sytuacje. Nie jestem z tego w żadnym stopniu zadowolony, no ale taka jest przeszłość, taka jest historia moja i nie mam zamiaru jej koloryzować, jest taka, jaka była, nie? Nie mam zamiaru jej zatajać albo zmieniać. Na pewno przez między innymi też właśnie te sytuacje życiowe to zmusiłem się trochę do YouTube'a, aby zapominać o rzeczach złych, aby je odsuwać na drugi plan i tak dalej. Czerpałem też satysfakcję, nie powiem z YouTube'a, nie powiem, że to jakieś było tam <laughs> tragiczna opcja czy coś, ale niestety korzeń całego wyniku właśnie był między innymi z życia wzięty. Lecz niestety długo to nie trwało, kiedy <laughs> i nawet YouTube przestał mnie jakoś mocno jarać. I to w zasadzie był naprawdę mój breakpoint, bo jedyna rzecz, która dawała mi ucieczkę przed życiem, problemami oraz rzeczami, które powinienem naprawić albo zmienić, <sighs> zaczęła mi dawać coraz mniej, coraz mniej satysfakcji. I to właściwie było chyba w okresie, tak żebym wam nie skłamał. Nawet zobaczę na YouTubie, nie będę gołosłowny. Gdzieś przy okazji materiału o pierwszym, o pierwszym D L C albo tak, o D L C, ale też i o pistoletach Świętych Graal gier, nie? Wszystkie inne materiały do tego czasu naprawdę dawały mi sto procent satysfakcji, niestety. Sądzę, że do pistoletów, tak, do tych pistoletów już niestety przestawało mi coraz bardziej, coraz bardziej jarać. Trochę było spowodowane to tym, Że to, co no właśnie robiłem, wypalało mnie. Dalej moje problemy nie ustępowały oraz dalej niestety robienie materiałów niekoniecznie jest na tyle sustain hobby, aby zakrywać nim coś, nie? Tym bardziej mnie dobijało to, gdy w zasadzie później, w przestrzeni tego czasu jeszcze projekty, których naprawdę włożyłem serce, pasję i czas, w żadnym stopniu się nie przyjmowały, nie? Gdy siedziałem na materiale naprawdę miesiąc, dwa i czułem, że to, co tworzę, jestem dumny z tego. Widziałem, że nikłe ma to wydźwięk względem community, które się tworzyło. Ale to trochę czułem, że, że po co się staram w zasadzie, nie? Materiały właśnie takie jak pistolety, czy też chociażby ostatni <laughs> materiał na temat Norlitala, nie? Gdzie samą animację, jak i też i aktorstwo z chłopakami włożyłem naprawdę dużą ilość czasu, serca, jak i też i chęci, nie? Bardzo dobrze mi się przy tym pracowało, ale wiadomo, widz jest widzem, będzie konsumował to, co mu się podoba. Jeżeli jest coś, co mu się nie podoba, to oczywiście nie będzie tego robił, nie? Tego też nie mam, <laughs> nie winię widzów, bo ktoś by na przykład skakał teraz z zdenerwowania, że o, mam złych widzów, bo nie rozumieją mojego artystycznego talentu i tak dalej, nie. Zauważyłem, że po prostu ten content, który ja chcę przekazywać, nie pasuje już do mnie oraz do potencjalnego widza, którego ja będę trafiał. I też między innymi przez to wiele projektów zostało anulowanych. Żeby wam nie skłamać, zostało anulowanych projektów, albo ja wiem, z pięć albo cztery, gdzie jeden naprawdę był spory i zająłby rok na pewno zrobienie jego. No ale co z tego, jeżeli pod inne to całkowicie community by się tworzyło, nie? Pewno już czuję, że będzie on chaotyczny, ten materiał. Więc właściwie od pistoletów do tego materiału z pistoletami było coraz gorzej, coraz mniej czułem motywacji. Tym bardziej, kiedy dochodziliśmy do sytuacji, gdzie nagrywałem materiał, który był składany na kolanie. Dosłownie w dwa trzy dni max. Jak na przykład te modyfikacje w Ready or Not. Zdobyły większy wydźwięk niż materiał, na którym człowiek pracował miesiąc, dwa. Ja wam powiem szczerze, ja z tego materiału nie jestem dumny. Na początku jasne cyferki, komentarze podobały mi się, ale nie czuję tam swojej takiej, powiedziałbym to, większej inwencji twórczej. Nie czuję tam jakiegoś mocnego, nie wiem, pazura swojego charakterystycznej rzeczy, które dokładam do materiałów. Po prostu nie było to coś, co robiłem, bym powiedział, tak w stu procentach satysfakcji. Trochę też się oszukiwałem przy robieniu wielu materiałów takich, mówiąc, ty, no jestem satysfakcjonujący, usatysfakcjonowany z wyników, ale prawda jest taka, że Najczęściej nie. Więc chyba teraz przejdziemy do najważniejszej części, którą w sumie chyba was najbardziej interesuje, czyli o przyszłości kanału. Od razu wam mówię, że to nie jest koniec taki tradycyjny, jaki słyszy się najczęściej na kanałach mniejszych czy większych twórców. Ja nazywam to swoistym zawieszeniem. Dlaczego tak mówię? Ponieważ chciałbym coś tworzyć dalej na internecie, jako osoba internetowa i tak dalej, nie? Ale przede wszystkim inny content. Nie czuję się już w robieniu materiałów stricte tematycznych z Ready or Not, jak i też na temat taktycznych gier. Sorry, niestety na polskim rynku z jakiegoś powodu jest to nisza i to jest taka ogromna nisza. Nikt o tym nie nagrywa, nikt prawie w to nie gra z Polaków. Znaczy to takie bardzo mocne wyolbrzymienie, ale polskie community jest naprawdę małe. Jest mało zbite w jakimś jednym konkretnym miejscu, nie? Tym bardziej, jeżeli chodzi na tematy gier taktycznych też i kanały, nie ma nic, co by przedstawiało większą wartość merytoryczną niż gameplay z takich gier, ponieważ no, uświadomiłem sobie, że się, uświadomiłem sobie, że te gry w to dobrze się gra, ale słabo się je ogląda. Więc tak, zawieszenie polega na tym, że usuwam przede wszystkim regularność na tym kanale. Wiem, nie było nigdy napisanego e, konkretnego schedulu, jak będę postował, jak będę dodawał rzeczy i tak dalej, ale zawsze zauważcie, co miesiąc, dwa mieliście materiał. Czułem, że jest, jestem na takim niewidzialnym kagańcu, coś takiego, no, na niewidzialnym kagańcu, co mi się średnio podobało. Choć mówię to bardziej z perspektywy swojej, bo co do komentarzy w stylu, kiedy materiał było naprawdę rzadko, to czułem to bardziej personalnie, że no stary, minęło dużo czasu i, i trzeba coś nagrać. To nie jest pytanie już, czy chcę coś nagrać, tylko trzeba. Więc usuwam ten, ten kaganiec, więc materiał może się również pojawić jakiś na nietaktycznych za rok, równie też i nigdy. Raczej przygotujcie się na ten potencjalnie gorszy, gorszy scenariusz dla was jako widzów. Przede wszystkim usuwam jakikolwiek też kontakt w opisie na YouTubie. Czy to do mnie, czy to do, do jakichś innych osób. Pozostaje tylko sam opis, na czym polega kanał. Potrzebuję po prostu przerwy od twórczości internetowej i też ogólnie od tematu gier taktycznych. Dalej w nie będę grał pewnie, ale na pewno już nie chcę z nich nagrywać. Strasznie negatywne ma wydźwięk, czuję, że aktualnie ten materiał, bo mówiłem o swoich przeżyciach, mówiłem to, jak źle było u mnie poprzez właśnie stany depresyjne, poprzez problemy z y, nawiązywaniem jakiegoś kontaktu z ludźmi. I nie powiem też, w tym okresie w zasadzie ludzie mi też pomagali, nie będę oszukiwał, może trochę nieświadomie, bo często pytałem się O rady w stylu, jakbym prosił o rady dla ziomka, nie? Jakiegoś, a te rady realnie były dla mnie. I w zasadzie w tym okresie czasowym była taka jedna osoba, nie? Z którą mam kontakt do dzisiaj, nie? Gdzie w sumie ta osoba i ja byliśmy w trochę takim słabym miejscu, choć na pewno to najgorszym była ta osoba. I sądzę, że tak pomogliśmy sobie nawzajem, choć czuję, że on mi bardziej niż ja jemu. Więc też nie było, powiedziałbym, że w stu procentach najgorzej, bo jakaś tam zachowanie kontaktu społecznego było, nie? Tylko no na pewno nie na kon- na pewno nie w sposób lokalnym, a bardziej <laughs> globalnym przez internet i tak dalej. Dobra, to jest przeszłość. To było jakieś ponad rok temu. Eee, końcówka czwartej klasy technikum. I tak dalej. Czy tak jest dalej? Brzmi pytanie. Nie, na szczęście mogę z czystym sumieniem i naprawdę z dobrym vibe'em powiedzieć, że jest to na lepiej niż kiedyś. Wiadomo, po moim głosie tego nie słyszycie, bo jestem zmęczony. <laughs> Za niedługo będę szedł spać oraz no, nagrywam to bardzo, bardzo późnej porze. Ale tak, zmieniło się dużo w moim życiu. Kontakt z ludźmi, którzy byli dla mnie toksyczni bądź wyniszczali mi mnie w jakimś stopniu już urwał się dawno albo został on złagodzony. Wiem, co właściwie chcę robić w życiu. Przede wszystkim czuję, że znowu jakiś kanał na YouTubie założę, tylko taki na swoich warunkach, a nie podyktowanych losem dość negatywnym w tamtym okresie czasowym, nie? No dobra, ale zapytacie się, co właściwie mi pomogło, nie? No bo to, to, to nie było tak, że moje problemy zniknęły z dnia na dzień. Były one często gęsto walką o lepsze jutro, którego nawet sam nie widziałem, nie? Powiem wam tak. To, co natrafiło na mnie, to, co mnie spotkało w życiu po tym okresie czasowym, sam bym nawet nie przewidział, sam bym nawet <laughs> nie powiedział, że jest to logiczne. Otóż tak, pomimo pomo- pomocy ze stron trzecich w stylu ziomków, nie było to w stu procentach lekarstwem moim i to możecie się śmiać albo nie, drwić albo nie. I to już zależy od ciebie, widzu, to jakie masz podejście do tej informacji, którą słyszysz, ale w coś, co kiedyś bardzo, bardzo mocno wątpiłem, na nowo mnie zmieniło jako człowieka i dało mi drugie rzeczy, a <laughs> jest to Bóg. Bóg mnie zmienił, Bóg mnie naprawił i naprawdę wyleczył mnie z wielu chorób, jakie miałem. Dokładnie, jeżeli pytacie się, jaki Bóg, bo wiele religii mamy oczywiście, Jezus Chrystus, jedna droga, słuszna. Chociaż nieoczywista. Na początku powiem wam szczerze, że ja przez dobre osiemnaście lat byłem, oczywiście to jest takie uproszczenie, no bo nie mówię, że od urodzenia byłem ateistą, nie? <laughs> Ale naprawdę do dziewiętnastego roku życia, osiemnastego bardziej, byłem takim faktycznym, hardym ateistą się stawałem, bo wiecie, ateist to nie jest tylko z definicji niewiara w Boga, bo oczywiście to jest to też, nie?
Ale to jest między innymi zawieszenie jakiejkolwiek moralności, czy też widzenia dobra i zła, czy też postrzegania wartości w człowieku, nie? Znamy osoby historyczne, które są bardzo nam bliskie <laughs> pod względem kątem historii, jeżeli ktoś interesuje się historią. Ja tak powiedziałbym, że trochę tak, trochę nie. Z drugiej wojny światowej możecie na pewno dużo ateistów wytypować, takich faktycznych. I w sumie stawałem się takim człowiekiem, nie widziałem trochę ni to moralności, ni to dobra zła, widziałem po prostu czyn, który oddziaływuje w jakimś stopniu na mnie w sposób negatywny i drugi człowiek mi może to robić, bo dla niego jest to spoko, nie? A ja mogę się na przykład odegrać dla niego, nie? No, więc, <laughs> więc tak. Bóg mnie naprawił. I to w sumie najciekawszym momencie, bo później stałem się agnostykiem. Nie wiedziałem, czy istnieje coś takiego, czy jest dobro, czy zło, czy przede wszystkim, czy istnieje Bóg, nie? Ale byłem zainteresowany, że trochę się zainteresowałem tym, bo nigdy przez praktycznie osiemnaście lat nigdy dobrze nie przedstawił mi tego tematu. Absolutnie nikt. I powiem wam tak, przejrzałem katalog <laughs> wszystkich dostępnych religii. Patrzyłem na evidence, jaki jest. To, co ma największy logiczny, spójny wymysł. No, chyba chrześcijaństwo jest tą prawdziwą, nie? Tym bardziej patrząc po aktualnych sytuacjach, które przedstawiają trochę proroctwa, nie? Chociażby wojny w dzisiejszych czasach. Ale to już swoją drogą, nie? Pomimo, że byłem dość mocno przekonany, to odrzuciłem to. Odrzuciłem to w stu procentach. Uciekałem od tego, ale no, dwa tygodnie się z tym męczyłem i ostatecznie się poddałem, nie? Dałem się i w jeden dzień, w zasadzie w jedną noc, w jeden wieczór, Bóg zmienił mnie o sto osiemdziesiąt stopni. Co prawda to była dalej spora droga do przebycia, nie? Dotąd, gdzie doszedłem aktualnie, to co dla was nagrywam aktualnie i tak dalej. Była to spora droga z bólem, z wyzwaniami i tak dalej, które przeżyłem, które przeszedłem i które umocniły mnie w tym, kim jestem, nie? Właściwie tutaj, no, i z jednej rzeczy najbardziej się cieszę, bo Bóg przede wszystkim wtedy, w tamtym momencie, kiedy oddałem się Jemu w stu procentach, odebrał ode mnie coś, przez co byłem uzależniony przez dobre cztery lata. I była to pornografia. Nie będę tego ukrywał, przez cztery lata byłem uzależniony. Próbowałem każdej formy, aby odejść od tego, czyli N N N, różnego rodzaju jakieś tam, nie wiem, detoksy, czy innego rodzaju ograniczenia związane z tym. Powiem szczerze, że tak, to zawsze wracało. Nieważne ile ja nawet odczekałem, może nawet N N N całego wygrałem, nie? To prawda jest taka, że to dalej wracało. I to pokazywało, że dalej jestem slave'em, dalej jestem niewolnikiem tego. <laughs> Co jest najśmieszniejsze, że coś przez coś, co walczyłem...
To jest tak, walczyłem z czymś przez cztery lata, gdzie kiedy oddałem się Bogu, On mi to automatycznie odebrał w jeden wieczór. Tego nie da się pojąć logicznie. Ja tego nie potrafiłem pojąć logicznie i naprawdę pokazał mi, że On jest prawdziwy, między innymi w ten sposób. Mogę powiedzieć, że jestem czysty od, albo ja wiem, jedenastu miesięcy. Zaczęło się to około drugiego miesiąca lata po czwartej technikum. I od tego czasu do nagrania tej ścieżki, której nagrywam dla was, jestem czysty. Ani razu na to nie spojrzałem, ani razu nie odpaliłem żadnej strony, więc jestem z tego dumny. Jestem wdzięczny. To jest moja taka, powiem wam szczerze, przestroga. Ja personalnie mam dwadzieścia lat już. Temat wiary to nie jest temat, którego trzeba dorosnąć. Tylko trzeba zostać przedstawiony w nim dobrze. Ja nie obchodzi mnie, widzu, to, czy jesteś zagorzałym ateistą, agnostykiem, ważne, że wierzysz w jakąś religię. Warto być otwartym, warto sprawdzać to, co jest faktycznie prawdziwe, a co jest fałszywe. Warto ten temat poruszać, nawet jeżeli on jest trudny i dla wielu osób potencjalnie krzywdzący, ponieważ bardzo i to bardzo ten temat umężnił oraz poprzez ten temat dorosłem. Może co prawda, no wiadomo, dwadzieścia lat to nie jest dużo lat, ale naprawdę czuję się znacznie doroślejszy i tak faktycznie niż kiedyś. Choć no, no prawda jest taka, że dalej jestem dzieckiem, nie? <laughs> Mogę mieć i mężczyźni mają tak, że mogą mieć czterdzieści lat, a mentalnie zawsze będą mieli dziesięć, nie? Ale czułem, że naprawdę jest to poważna decyzja, którą musiałem przeanalizować, bo nie uwierzyłem od razu, nie? Mówię, odrzuciłem to na początku, nie? Ale wróciło to do mnie jak bumerang. <laughs> Ale naprawdę, jeżeli nigdy nie myślałeś nad tym tematem, bądź wypierałeś się go, zainteresuj się tym. Naprawdę. Bo na tym nie da się stracić, na tym tylko da się zyskać. Temat takich poważnych rzeczy powinien być poruszany, a niestety często gęsto jest omijany i w zasadzie ja staram się trochę zaczynać właśnie jakieś rozmowy na temat wiary z moimi ludź-, ludźmi z otoczenia i tak dalej. Z prostego powodu, jak zauważyłem, wiele osób nie ma zdania na ten temat, czy też po prostu jest ateistą, czyli nie wierzy w Boga, tylko oczywiście wykluczając każde elementy, czyli wiadomo moralności, że jest moralność, ale Boga nie ma, nie? Spoko, no. Każdy wierzy w to, co wierzy, nie? Ja nie oceniam. To jednak kiedy ja nawróciłem się, zauważyłem, ile osób wokół mnie właśnie nie ma zdania, albo są osobami niewierzącymi, gdzie ja czułem się akurat jako ten jedyny niewierzący, a reszta wokół mnie wierząca. Dlatego też i staram się preachować, próbuję rozmawiać z, z osobami losowymi nawet po prostu na ten temat, bo jest to naprawdę pogłębiające i zmieniające człowieka w pewnym stopniu. To nie jest tak, że wierzysz w coś z automatu, w co nie wierzysz, nie po takiej rozmowie, ale da ci to do myślenia na pewno. I to chyba przede wszystkim jest takie przesłanie tego tematu. Ja widzu nie wiem, ile ten materiał będzie trwał, czy będzie jakiś on bardziej, będzie bardziej on określone jakimiś graficznymi rzeczami, czy też nie. Ale na sam koniec chcę powiedzieć ci jedną rzecz. Jeżeli to ma być moje ostatnie, ostatnia dosłownie informacja, ostatnia jakaś mądrość, którą mogę powiedzieć, merytoryczna, którą mogę wam pokazać, to widzu, nie wiem, co w twoim życiu się dzieje, nie wiem, przez co przechodzisz, przez co walczysz, ale chcę, żebyś wiedział, że Jezus ciebie kocha. Mnie naprawił po wielu bataliach, <laughs> więc sądzę, że każdą inną osobę może też naprawić, jakiś zmienić się na coś, co naprawdę jest znacznie większe niż mógłbyś wyobrazić sobie, nie? Może stać się kimś więcej niż mógłbyś sobie to ostatecznie wyobrazić. Nawet jeżeli sam rock bottom ubijasz, nie? Jesteś na samym dnie i nikt w ciebie nie wierzy. Ta jedna osoba, która może nie jest namacalna, w naszym takim sensie fizycznym, to wierzy w ciebie i istnieje. Ja przynajmniej odpowiedź znalazłem, że to jest, to, to jest droga, nie? Że to jest ta jedyna droga. Nic, widzu. Ja chcę ci życzyć pewnie miłej nocy, bo pewnie opublikuję to gdzieś w nocy. Życzę ci, żebyś znalazł potencjalnie Boga. Jeżeli w Niego nie wierzysz, bądź masz jakieś problemy. Mnie naprawił w stu procentach, jak mówiłem, cztery lata pornografii, myśli samobójcze oraz chęć, chęć po prostu ucięcia się, nie? On mi to wszystko zabrał i naprawdę naprawił mnie. Zrobił ze mnie narzędzie, które <laughs> przepełnione faktycznie chęcią życia, chęcią robienia dobrego oraz chęcią po prostu istnienia. Wiem, czemu istnieję, wiem, czemu żyję i wiem, jaki jest mój purpose. Ja byłem Jezus, czy też potocznie zwany Hez. Jezus ciebie kocha. Widzu. Elo.